Siemano w na kolejnym odcinku na moim kanale Wideus Pokażę Wam 10 śmiesznych rzeczy, których możecie nie wiedzieć. No Co to jest? Zaczynamy. Intro. Zupa sobie. Intro. Nie, pokaż. Intro teraz. Bu, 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 bu. Hej. To było intro. Okay, oh. O Co? O kurde, zesłaniaj. No to pokażę. Dziesięć tysięcy śmiesznych rzeczy. Tak może być? Tak może być. Co to ma być? Takie dupie kamienie. Ty zimnicą twój tyłek. Nie. Siedzimy i a chodzi się jak głupek. Nie. A co ty las. Kiebla i Śmieszne? mała na wschodzie. Ja tego nie nagrywaj oh. nie. Tak, nie, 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 Jestem nie, O, nie, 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 i